Witajcie w dzisiejszym odcinku pokażę wam turniej jeden v jeden o trzydzieści P S C. Jesteśmy już w ćwierćfinale. Tutaj wam pokażę naszą drabinkę. Drabinka prezentuje się w taki sposób. Mamy tutaj Flasha, mogę to sobie przybliżyć. Tutaj już jest od ćwierćfinału, tylko powiem. Mamy tak, Flasha, który gra na Arka, potem Series gra na Szefuncio Endaxa, potem Lipa gra na Mercy, potem gra Kuba S na Żurawinkę. No i tutaj były, tak wyglądały poprzednie mecze. W taki oto sposób. Tutaj trochę mi się laguje myszka. Tak wyglądały właśnie poprzednie mecze. No i możemy przechodzić do meczu numer jeden, czyli do Flasha i Arka. B O trzy, kto wygra dwa razy, ten przechodzi dalej. A może sobie pierwszy pojedynek. Gra tutaj Arek na Flasha. Grają na kile. Jeśli mają tyle samo killi, to patrzymy, kto ma więcej obrażeń. Tutaj już Arek trafia. Też dostał raz. Teraz zobaczmy, on gra z tym gadżetem na więcej ataków, ale wydaje mi się, że ten gadżet jest dużo słabszy, bo gadżet na heala daje tysiąc dwieście healowania przez trzy sekundy, czyli razem trzy tysiące sześćset heala da. A tym gadżetem na damage, no nie zawsze się dobrze trafi. Patrz teraz na Arka. Użył gadżet i ma z powrotem pełno, pełne życie prawie, a to są dwa strzały. Albo niech da jakieś przyspieszenie. <clears throat> To też dobry wybór. Tutaj czy go trafi? Jeszcze nie. Tutaj on się healnął. No i wydaje mi się, że tutaj jest brak szans na wygranie tej pierwszej rundy. Dokładnie tak. A plus on się nie leczy, więc masz pozycję. No, niby też. Dobra, tutaj na razie Arek w wyższym poziomie grają tak giga giga na zasięg, że ten gadżet jednak nie ma dużego znaczenia, jeśli chodzi o uciekanie. Jeśli ja bym uciekał i dał gadżet, to raczej przeciwnik wie, że jest w tym range'u, gdzie może dostać ode mnie atak. Tutaj Arek trafi? Nie trafił. No i umarł. Mają po jeden. Przejdzie do półfinału tak naprawdę. O, Arek trafił. Trafiony. Tutaj czy dostanie zaraz? Nie dostał ulta. I kto ma większy damage? <clears throat> Kto ma większy damage? Zobaczmy. Większy damage miał Arek. I tutaj już miał meczek. Tutaj Series gra z Endaxem. Więc zobaczmy, kto jest lepszym Byronem. Tutaj trafia ewidentnie. Trafia go dwa razy, co jest? Ej, Series jest jakiś odpalony. Series trafia jak szalony.
Nie wiem, co to jest za gracz. Średnio kojarzę ten nick. Kojarzę, że kiedyś miał Kapix taki nick Series, ale to raczej nie jest Kapix. Tak mi się przynajmniej wydaje. No chyba, że się mylę. Jeśli ktoś wie, kto to jest Series, to proszę mi napisać. No budka jest. <clears throat> Budka jest na mapie, to jest bardzo ważne. Spray budki. No i jest kill, ładnie. To jest Kapix? Zaj, kim jest Series? Kim jest ta tajemnicza persona? Dobra. Trafił. Zabili się nawzajem. Co? Ale się wyhealował. trzydzieści trzy koła do dwudziestu jeden koła. No. Zadał, nie wiem, z pięćdziesiąt procent tam więcej damage'a. Series to Kapix? No właśnie nie mam pojęcia. Kiedyś właśnie Kapix miał taki nick, ale potem było dwóch seriesów. Z tego co pamiętam. Trafiony i zatopiony. Ale go ładnie cyknął. Dobra, trafił. Tutaj nie trafił. Trafiony. Co jest grane? Series naprawdę go dominuje. No, Series napocony, ewidentnie. Więc tak właśnie się ten mecz kończy. Series przechodzi do półfinału, będzie grał z Arkiem. A niestety Arek nie ma Greya. Więc tak naprawdę Series jest już w finale. Bardzo ciekawe. Dobra, teraz przechodzimy do meczu Lipa oraz Mercy. Tutaj trafił go Mercy, więc na pewno tutaj Mercy dalej robi damage. Na pewno musi być konto, które ma mniej puch od ciebie. Ty przegrywasz, on wygrywa i wtedy takie, takie coś bym zaakceptował, ale teraz już jest trochę po fakcie. Dobra, tutaj chyba Mercy będzie miał więcej damage'a, tak mi się wydaje. Rzucił ulta. Teraz przeżyje jeden atak, to ko kto w kogo trafi? Trafił! Parrot! Parrot wygrywa pierwszą rundę. Co jest grane? Kto ma więcej damage'a? No więcej damage'a ma Mercy. Yy, Parrot musiał go, widzicie, musi go raszować do dołu.
Że mam dowód, że na przykład to zrobiłem, czy coś takiego.
Że... No to proof chyba. Chyba proof.
No, naród wygrywa. Jednym killem. Mercy tutaj ma no dużo mniej życia. Dostał następny atak, teraz się sam healuje. Czy Parrot go zaraz znowu trafi? Trafił. Teraz Mercy go. Parrot jeszcze ma jeden gadżet, Mercy już ma zero. I dostał atak i myślę, że to już jest do widzenia. Czyli ósmego, tak, ósmy, tak, to będzie ósmego września. To ósmego września też będzie taki turniej jeden na jeden. Może o pięć dyszek, a nie o trzy dyszki. Zobaczymy, zobaczymy. Tutaj żurawinka raszuje i w ogóle już ma jednego killa zrobionego. Tutaj gadżet na damage. Ma Kubuś, tutaj żurawinka się healnął. Okej. Dwa razy trafił. Tylko jeszcze jedno, jedno trafienie. Zobaczmy. Trafiony. Może być, może na next turniej o carry na przykład wygrać carry. No chyba, że wtedy te, te lepsze osoby nie będą chciały grać o carry i wtedy te słabsze będą mogły sobie zagrać. To też jest dobra myśl. Wtedy na przykład, wiecie, na przykład, nie wiem, Zimon czy Żurawin, no to samo co na trzy na trzy. Wy nie znacie jego niku chyba starego. cztery do jednego dla Libersta T V. No i teraz przechodzimy do półfinału, w którym będzie grał Arek i Series. Ale nie wiem, czy będą grali, czy po prostu Series przejdzie dalej.
Patrz jak grają.
Kto gra?
Dobra, my tutaj już pierwszy półfinał niestety się zagapiliśmy. Gra tutaj Arek z Seriesem.
O, to mój wujek gra.
dwadzieścia sekund do końca. A tutaj jest Series.
Co?
Tutaj jest Series.
Series to jest chyba z Nulsa, jak się nie mylę, bo mam Magika w znajomych, ja zawsze mam Magika w znajomych.
Aha.
Wspólnego znajomego jako jedyny.
Zaraz Series się tepnie i będzie papa. Arek odleci.
Naprawdę. Czemu Arek nie wleciał w niego, żeby go zabić?
Nie, on się wolał cofnąć.
No nie, bo teraz on wlatuje, healuje się z tego tego i zabija, bo to nie ma... s-
<clears throat> Mieli dwa dwa, ale większy damage miał Arek o jeden atak.
Więc...
Bym coś powiedział, ale nie mogę.
<laughs> Pod latarnią się <laughs> za trzydzieści złotych.
<laughs>
Sorki. Specjalnie sobie jeszcze włączam, mam w telefonie koncentrację w grze, jeszcze nie dostałem żadnych powiadomień, nic mi się nie świetli.
Chyba dzwonię do siebie teraz.
Mutuje mi, mutuje mi rozmowy wszystkie, możesz zadzwonić nawet teraz i pokaże mi się.
Dzwonię, dzwonię.
No dawaj. Powinno mi się pokazać.
Ja to po, ja to po prostu klikam nie przeszkadzać w telefonie i ja potem nie wyłączam i potem po czterech dniach patrzę. Ta osoba dzwoniła, ta osoba dzwoniła.
Jak piszesz swój nick na Kiku, to są bardzo fajni użytkownicy?
Ta, widziałem. Woltaż.
Mam skana do maksa, dobra, jednak nie jest najgorzej. Ale ja, ja, ja
Parrot kontra Libertasa T V.
B O pięć? <clears throat> Ej! Bo tamto miało być B O pięć! Zapomnieliśmy, że jeszcze tamte gry miało być B O pięć. Oglądamy ten meczyk. M- meczyk. Dało mieczyk. Tutaj Arek zabija. Tutaj Arek. Może zaraz się w niego tepnie. Oj, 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 tu będzie chyba już kill. Tak obstawiam. <clears throat> Tak, to ci o gwiazdki.
No.
<clears throat> Dobra, dało. Tutaj jakieś gadżety widzimy. No jeszcze będzie tep. trzynaście zero gwiazdka. Tu...
Gearem i heal gearem i dlatego jeszcze gram ze Star Powerem, ten, który redukuje damage, nie? Od razu mam shielda i dostaję mniejszy damage co chwilę.
No. Mm.
Tylko żeby tę grać, trzeba umieć.
No.
Bo to wiesz, nie każdy potrafi grać z takimi grami. One się lepszy leczy więcej do, do damage'a, nie?
Luźny. Ty, a ręcznik ci tam podać?
<laughs>
<clears throat> Dobra. Tu jakiś? No. Widać, widać.
To zaraz się odmontuje, będzie dyszał tu.
<laughs> Tutaj gadżet, ulcik, padł tylko ultem. No i dwa zero. Może będzie nawet trzy. Oj, dwa jeden. Ale kotlet.
Ładny meczyk.
No.
Ty, spoceniec, halo.
<clears throat> Dawaj.
No. No.
Bo co, ja dostaję hajs za ciebie.
Nie desraj się.
<clears throat>
Ty stał, że się nie zmutowałeś, halo.
Nie chce mi się, zapomniałem.
<laughs>
A ja naprawdę z oczkiem gram, no.
Będziesz go widział na mapie, co nie?
Jak, jak będziesz miał go poza obrębem, to będziesz miał taki znacznik, jak grasz duo z teammate'em, że on gdzieś tam jest, taki... <laughs>
Nie wiem. Nie da się z tym oczkiem grać, przysięgam.
Ku?
Kuktas? Zamknij łeb.
Staraj się, bo ja mam pieniądze za ciebie. Co ty sobie myślisz?
A, bo on z Gearem gra. Aha.
No, gra damage i serduszko, no.
Shield. Nie, shieldem ma.
Nie.
Shielda nie ma. Niebieska to wodogłowie ma.
Niebieska po której stronie?
Tam właśnie.
Aha, damn.
Czyli już wiem, która. <clears throat> Ajajaj.
Dobra. Nie no, że miałem oczko, tylko przez oczko przegrałem, przysięgam.
Co za kotlet, co za kotlet. Ja po prostu jesteś kotletem. Właśnie pieniądze mnie przegrywasz, rozumiesz to?
Przez oczko, człowieku. No mówię, że oczko <laughs> miałem jako Polskę, nie?
<laughs>
No Liberty T V, nie? Wolna telewizja. <laughs>
Widać, tutaj Jarek oddaje.
Te gwiazdki, nie?
No.
Ty dajesz tak obijać non stop.
Nie.
Nie, właśnie widzę jak nie.
Jak wy możecie takimi skinami grać, G G.
Nie mam innego.
Ja mam grubego tego.
Aha.
Prawda?
Auta tak, halo.
<clears throat> Ciekawe, jak to ma więcej damage'a.
Ty kur... Serio, ty skanujesz te krzaki non stop.
Nie wiem. Muszę jednak... Ah. Kurwa, ty. Ja miałem więcej heala niż damage'a, unlucky.
Przecież jak on idzie do sklepu, to jak masz tam trzy złote i tam zero groszy, to on myśli, że trzysta złotych jest.
<laughs>
<laughs> Dlatego taki wychudzony.
<laughs> A mówiłem, zagraj ze mną przed tym, nie chciałeś.
A nie umiem na maksy grać, to jest inna postać, która nie potrafię. To, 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 to,
To się naucz, co ty da... Dobra, nie będę gadał. <laughs>
Musisz ręka dużo momentować, mało strzelać.
Mówisz głupoty.
No nie, ciągle ręcz...
A, tak naprawdę
Cią...
Dobra.
powinieneś mieć gadżet i przed siebie idziesz.
Ciąg...
Wygry, wy, wygrywam na damage na razie, ja to, ja, ja to kalkuluję sobie <laughs> jeszcze.
<laughs> Musisz ciągle ręcza trzymać i tyle. Czy do...
Znaczy...
Jak to będzie miał pierwszy ulta, to ma więcej damage'a. Czy coś tak mówię.
Mamy, mamy Star Power, że tam się właduje ult, jak coś.
Aha. Serio?
Tak.
Aha, ja gram zawsze tym innym. Ju.
To, czyli ty masz więcej damage'a, jak tobie pierwszy się naładował.
No. I on to się daje obijać.
To ty jesteś głupi. Co za debil.
Się daje o...
Skitu, unlucky. No co? Fajnie się grało, no.
Nie! Po co ty w niego wbiegałeś teraz?
A... <laughs> No co?
Na ile damage'a?
Wiesz?
A, nie, trochę więcej.
Wiesz?
Co za debil.